Bibelotek? Pipeczek? Jak to powiedzieć po angielsku? Czyli słowa, których nie wiedziałeś, że potrzebujesz. Przedstawiam Państwu... Ale oplułem was. Przedstawiam Państwu thingy. Słowo, które rozwiąże wszystkie twoje problemy w nazywaniu rzeczy o wielkości pięciu centymetrów i mniejszych. Oh, you said that thingy will be bigger. Totalnie nie mam potrzeby wiedzieć, jak się nazywa ta końcówka od sznurówki.
A G L E T wie już każdy.
Naprawdę, moje życie jest kompletne bez tego. Dla mnie to było, jest i będzie pipeczek. Nie ma znaczenia, czy mówię po polsku, czy po angielsku. W słowniku języka polskiego to jest oficjalnie pipeczek. To jest pipeczek, to jest pipeczek i to jest pipeczek. I nikt mi kurwa nie wmówi, że jest inaczej. A to jest mój kurs angielskiego, który teraz jest w promocji. I to też. I to. Dobra cena, tanio, jakość też dobra. Polecam. Cześć.